Ta wiosna jest dość uboga w opady i w maju praktycznie nie padało. Dopiero kilka dni temu spadło około 25 litrów wody na metr kwadratowy. Dość wysoka temperatura i opady, które wystąpiły w zeszłym tygodniu, spowodowały, że grzyby wyrosły jak grzyby po deszczu. Czy powinniśmy martwić się tymi grzybami? Odpowiedź: absolutnie. Pojawiające się grzyby w trawniku oznaczają nic innego jak obecność materii organicznej w glebie. Ja tych grzybów mam więcej niż w zeszłym roku, z czego bardzo się cieszę, ponieważ oznacza to, że praca wykonana przeze mnie nie poszła na marne. Żyzna gleba z dużą ilością materii organicznej, próchnicy, jest w stanie zmagazynować więcej wody podczas na przykład suchego lata. No dobrze, trochę tych grzybków na moim trawniku wyrosło i zaczynam się martwić, że moje dzieci zaczną się nimi interesować. Zatem jak pozbyć się tych grzybów z trawnika? Nic bardziej prostszego. Możemy je powyrywać lub najlepiej skosić kosiarką. Stosowanie jakiejś chemii, Amistaru, Tazera i tym podobnych na azoksystrobinie nie ma właściwie sensu.
Jeśli na trawniku pojawiły się grzybki, to jest to sygnał, że panują właśnie doskonałe warunki do rozwoju chorób grzybowych, czyli jest wysoka temperatura oraz wilgotność. Zatem zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ na pewno w następnych kilku tygodniach pojawi się materiał, w którym powiem Wam, w jaki sposób przygotowuję swój trawnik do walki z chorobami grzybowymi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!